Dobrze, a ja mam jeszcze pytanie, jeśli Pani Ula pozwoli, od którego zależą następne pytania, które chciałam zadać. Ten plan modernizacji tego fragmentu przewidujecie Państwo w jakiej czasoprzestrzeni?
To znaczy to jest, tak jak to się ładnie mówi, druga perspektywa unijna, natomiast to będą, jeśli chodzi o trwanie robót, to myślę, że tak w okolicy 2025, 20, do 27, czyli ta dalsza perspektywa jeszcze.
Czyli dobrze, czyli jest bardzo długi okres przygotowania się do tego.
Tak.
Natomiast wrócę do tej pierwszej części, którą Pan przedstawiał, że jeśli chodzi o bezkolizyjne rozwiązania na przejeździe kolejowym w Zawistach Podleśnych, Państwo tam planują jakieś drogi techniczne, tak? Czyli jak gdyby zabezpieczyć komunikację między Zawistami Podleśnymi a Małkinią Górna Stacja, czy raczej nie? Bo ja mam...
W zakresie budowy, tak?
Tak, bo znaczy ja myślę, że na stałe, dlatego że proszę Państwa, no nie miałam dane opiniować projekty, chodzi o Rail Baltica, bo one powstały przed momentem, zanim zostałam wójtem, natomiast rzeczywiście cały ten remont, nie chciałam, żeby to się powtórzyło przy modernizacji tej linii, no jednak nie do końca zabezpieczył interesy naszych mieszkańców, zwłaszcza rolników, jeśli chodzi o drogi techniczne. No i teraz chciałabym, żeby po prostu takie łączniki techniczne powstawały, bo proszę mi jeszcze wyjaśnić, remont, przewidywany remont w tych najbliższych latach, jeśli chodzi o linię od stacji kolejowej Małkinia Górna, chociażby do pierwszego wiaduktu, który jest tam w okolicy Orła, taki mostek można powiedzieć kolejowy, taką wiadukt to nazywamy, ale jeśli chodzi o linię do Ostrołęki, to proszę mi powiedzieć, na czym polegałyby te zmiany od stacji kolejowej do chociażby tego pierwszego wiaduktu, bądź wyjście poza Małkinię. Chodzi mi głównie o to, czy Państwo zechcecie na przykład przełożyć te tory na zmodernizowaną stację, czy jednak po starym trakcie kolejowym do Ostrołęki pójdzie ta linia.
To znaczy tak, jeśli chodzi o linię do Ostrołęki, to ja przyznam się szczerze, że nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądało.
Nie ma Pan pojęcia.
To na pewno się do Państwa zgłosi zespół, który się będzie tematem zajmował.
Rozumiem. Czyli niezależnie od przebudowy tych.
Ja mam, to znaczy tak, to jest zupełnie inna historia, zupełnie inne założenia tutaj będą. My się zajmujemy tylko tym, no w tym przypadku prostym odcinkiem linii kolejowej numer 6.
Warszawa-Gdańsk.
Rozumiem. Czyli nie planujecie, że można powiązane dziełem.
No. Tam w ramach dodatkowych To raczej nie. Chyba że coś będzie wynikało z prac na linii numer 6, że trzeba będzie zrobić w ramach skrzyżowania z 34.
Tak, ale rozumiem, proszę zrozumieć, że jak gdyby to pytanie jest skutkiem już działań podjętych wcześniej, akurat tutaj dyrektorzy z Siedlec, gdzie my przekładając tą linię chociażby w strefę tej linii w Rail Baltica, czyli przekładając tą linię na pierwszy czy drugi tor, no po prostu otwieramy Małkinię.
Wtedy tak, ale
Małkinia jest wąska i wtedy możemy te grunty zagospodarować na inne cele.
rozumiem, natomiast w tej chwili nie będę w stanie odpowiedzieć.
Rozumiem.
Prosiłbym tylko, myślę, że to by był dobry pomysł, żeby do nas klasycznie napisać pismo, że skoro zaczynacie coś robić, to
Dobrze. Rozważcie to.
rozważcie także, że mieszkańcy mają takie i takie oczekiwania.
Dobrze.
No, my tego w zasadzie nie robimy dla siebie, tak?
Pytanie pani wójt nie było bez kozery, ponieważ tak jak pani wspomniała, mieliśmy już spotkanie z dyrektorem PKP PLK Siedlce i już są konkretne ustalenia na przebudowę.
Mhm.
Tak już nam powiedziano, że w tej chwili już, nie wiem, w październiku chyba projektowanie już ruszyło i zapewne, no jeżeli obojętnie jaki oddział PKP, to na pewno bierze pod uwagę działania jednego oddziału i drugiego, bo tutaj nie można oderwać, bo teraz jeżeli planowane są docelowo i to słyszę, że w krótszym czasie niż pan przed chwilą podawał, jeśli chodzi o tą główną linię, przebudowa czy remont tej również linii Małkinia-Ostrołęka, gdzie planowane są docelowo dwa tory, tak jak obecnie do Białegostoku, również elektryfikacja tylko w następnej kolejności. I już nam sugerowano, bo tam są planowane jakieś inwestycje drogowe na tym odcinku tutaj w ramach powiatu, że wiadukty mają być i wyższe, i dłuższe z racji tego, że będą dwa tory chociażby.
Mhm. No to tak. I elektryfikacja.
I myślę, że elektryfikacja to jest to tak jak przed chwilą pan przywołał tutaj do tej linii. I tylko ja wiem, teraz wy omawiacie ten projekt, który aktualnie mówimy, Warszawa-Białystok, ale to dobrze by było też, żeby dwa oddziały między sobą skorelowały swoje działania, bo żeby później się nie okazało, że to coś jest nie tak, bo my wiemy o dwóch konkretnych projektach, które idą niemalże prawie że równolegle, bo to jest związane, tak jak nam powiedziano, z budową elektrowni w Ostrołęce, stąd ta linia Ostrów-Ostrołęka to ma taki cel, stąd ta rozbudowa i wszystko i to no, będzie szło, więc tak, to prosimy tak, żeby uwzględnić, żeby się...
Mhm. Współpracujemy z Zakładem Siedleckim jak najbardziej, także tutaj bardziej oni są wiodący, więc wszelkie ich sugestie my się staramy uwzględnić. Tak to wygląda z tej perspektywy. Oni są na bardziej zaawansowanym etapie z tą inwestycją, więc jako pierwsi to mogą pewne warunki już przygotować.
Wracamy do linii Warszawa-Białystok. Zostaliśmy w Zawistach Podleśnych.
I proszę bardzo, pan przewodniczący radny Małkinia.
Jeśli można, to jest. Ja bym chciał się cofnąć parę kilometrów wcześniej, uzupełnić to, co pani wójt chciała powiedzieć.
Mhm.
Chodzi o komunikację, która została w tej chwili jakby wyłączona w sołectwie Małkinia Mała Przewóz. Mianowicie został zlikwidowany przejazd. No, nie będę podawał kilometra, ale on jest, praktycznie jeszcze istnieje na papierze jako taki.
Mhm.
I tam zostały od komunikacji odcięte w sumie 9 gospodarstw domowych, w sensie komunikacji ze wsią główną, prawda?
Mhm.
Były składane pisma z mojej strony, ze strony pani wójt do waszej firmy, zresztą była to już rozmowa z panem dyrektorem Pietrasem, żeby jakoś temu tematowi zaradzić, ewentualnie teraz w ostatnich tych materiałach, które poszły do Poznania, też była sugestia albo kładka, albo przejście pod ziemią dla tych ludzi i ewentualnie nawiązanie komunikacyjne do budowanego przyszłego wiaduktu.
Mhm.
Więc nie wiem, jak Państwo by zechcieli to uwzględnić, ale to jest potrzeba bardzo, bardzo
A możemy to zobaczyć na mapie?
Tak.
istotna.
Ja bym był zainteresowany żywotnie, żebym wiedział, o czym rozmawiam.
To znaczy, to jest bardzo bliska odległość od kolejowego w
Od przejazdu.
O, to obecnie chyba to jest, prawda?
Małkini Górnej.
To chodzi o to, bo to jest droga gminna, w której był przejazd i on jest z komunikacją do drogi
Aha.
O, do tej głównej.
wojewódzkiej, tak, a natomiast nie widać tutaj zabudowań jako takich.
Tak.
Główna wieś jest pomiędzy drogą wojewódzką a torami kolejowymi, natomiast część wsi jest po stronie północnej. Jest w sumie 8-9 gospodarstw domowych.
Czyli one gdzieś tutaj są, prawda?
I one są odcięte w jakiś sposób od komunikacji.
Tak. Jeśli mogę jeszcze dopowiedzieć, to jest bardzo ważne dla tych mieszkańców, bo mam świadomość, że z uwagi na bliską odległość od przejazdu kolejowego w Małkini, tam rozwiązania bezkolizyjne wiadukty i nawet z uwagi na to, że no to jest mała aglomeracja, jeśli chodzi o zabudowę. Natomiast tych mieszkańców naprawdę zadowoli właśnie to, co powiedział tutaj przewodniczący.
O, tu jest, na tej mapie będzie lepiej widać.
Mhm.
Proszę panie starosto, może
Przejście pod torami, chociażby dla tych rowerzystów,
w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół.
Tutaj w dół.
bądź kładka.
No to mamy już główną.
To jest główna, a jeszcze trzeba zjechać bardziej na zachód.
A możemy to teraz troszkę oddalić?
I jeszcze ja dopowiem, że my żeśmy podjęli takie działania, żeby demontowana kładka z Małkini Górnej, która zabezpieczała około 200 metrów,
Tak? Teraz lepiej?
Mhm.
O, tam przejazd widać w samym rogu.
żeby ją po prostu zamontować tam, czy no po przeróbkach, czy po modernizacji.
Tutaj, tak?
I nawet to by rozwiązało, bo wiemy, że już projekt Rail Baltica się kończy, że tory są już praktycznie na ukończeniu, cała ta modernizacja.
To jest ten. Tak.
No i tutaj jakaś ingerencja wielka z uwagi na środki unijne nie jest możliwa. Natomiast te rozwiązania takie doraźne, no bardzo prosimy. Ja potraktuję to, że to się jakieś notatce tutaj znajdzie w Państwa protokole czy sprawozdaniu ze spotkania.
No mówię, tu względy nawet komunikacyjne dla tych gości, chociażby bezpieczeństwo, dojazd straży, karetki pogotowia, dzieci do szkoły.
które w tej chwili...
To znaczy nam to zaburza dowóz uczniów, narażamy tych ludzi na niebezpieczeństwo, bo proszę Państwa, kilkudziesięcioletnie przyzwyczajenia nie znikną.
Tak. Setne chyba nawet.
Oni chodzą nadal.
Wzdłuż torów i przez tory.
Oczywiście nie przyznają się do tego, ale oni korzystają z tych przejść, z tych tak zwanych skrótów i oni chodzą i będą chodzili przez te tory. I to jest też jak gdyby troska o ich bezpieczeństwo, żeby mogli przejść, przemieścić się po prostu zgodnie z wymogami bezpieczeństwa.
No to wie pan, uwzględniono dla zwierzątek 9 przejść czy ileś, natomiast nie pomyślano wtedy o ludziach.
No właśnie jest to to, o czym mówiłam na początku, że to jak gdyby nie zostało w roku 2013-2014 bardzo szczegółowo przeanalizowane i jak gdyby na tym etapie. Już tam powinny być po prostu wnioski poskładane, chociaż też się przypominamy, bo Państwo pewnie nie odpowiadacie za tą część projektu obecnie, ale macie kontakt, więc tam też poszły dwa ważne pisma od nas.
No nie, no nie.
Prosimy o uwzględnienie, bo to są rzeczy wszystko spójne.
Nie podam kilometra, bo mówię, to dokładnie kilometr.
No ale tutaj to jest po prostu, myślę, sądzę, że przy nawet nie takim największym nakładzie finansowym naprawdę zadośćuczynienie temu, co może być paradoksem dla wielu i wielu tego nie rozumie, że zabezpieczyliśmy przejścia dla zwierząt i to dosyć pokaźne, A dla ludzi nie?
11 przejść jest zrobione, a dla ludzi nie.
A dla ludzi nie ma.
Tak od razu powiem, że oczywiście spojrzymy na to, natomiast mówię uczciwie, w ramach tego projektu na pewno nie wybudujemy żadnej kładki, bo nie możemy.
Bardzo prosimy.
No. To przejście podziemne.
Nad linią kolejową przy takich prędkościach nie może być kładek, tylko ciężkie konstrukcje typu wiadukt albo przejścia podziemne, jakieś tunele pieszo-rowerowe, coś tego rodzaju.
O coś takiego by to rozwiązywało.
Jeżeli będzie potrzeba jakiejś drogi równolegle do linii kolejowej, które będą później dostępne, również jak najbardziej. I od razu chciałem się przypomnieć, że jak najbardziej całą infrastrukturę drogową, którą wybudujemy, czyli wszelkiego rodzaju dojazdy, drogi, wiadukty, to zechcemy przekazać w zarząd do odpowiednich jednostek, ponieważ my infrastrukturą drogową jako taką zarządzać nie możemy po prostu.
To pan starosta będzie szczęśliwym posiadaczem. Dwóch bezkolizyjnych.
Najprawdopodobniej tak. Tak, tak.
Ja będę miała... A nie, no na drodze wojewódzkiej to też będzie nie gminny.
Wiaduktów, tak. Na drodze wojewódzkiej to zarząd.
MZGW będzie miało.
Tak.
To nie zmienia też faktu, że jeśli pan pozwoli, bo to się tak jak gdyby nakłada. Ja akurat nie jestem tutaj osobą bezpośrednio wmontowaną w to jako wójt, bo tak jak mówię, pan starosta będzie te obiekty utrzymywał, czy przejmie, czy nie przejmie. No pewnie nie dacie nam wyboru specjalnego. Natomiast no niestety, ale ja dzisiaj tutaj, skoro już spotkanie jest takie robocze, mamy w tym projekcie Rail Baltica dosyć duże zastrzeżenia. Dotyczy ono chociażby tego, że protokolarnie jak gdyby dużo urządzeń, niektóre również na terenie PKP, samorządy. My mamy ich chyba, jeśli dobrze pamiętam, 33.
Więc tak w ciemno, ja tego nie chcę przejąć, tylko poprosiłam PKP, państwa tam współpracowników czy kolegów, że jednak chcę wizji w terenie, zinwentaryzowania, określenia zakresu tego nadzoru, bo przecież nad drogą techniczną, która jest na terenie PKP, no co może wójt wziąć odpowiedzialność i zejścia również ze spraw związanych z ubezpieczeniem. To są ważne rzeczy. One nam generują bardzo dużo, myślę, że w przyszłości kłopotów mogą docelowo, póki nowe to nowe, ale no, samorząd ma dużą wydolność, prawda, przyjąć wiele nowych zadań, ale nie wszystkie, ale nie wszystkie. To jest tak na marginesie, bo tutaj są wiadukty, no to nie ulega dyskusji, że to jest dla naszych mieszkańców. A droga techniczna w obrębie terenu PKP nie będzie drogą dla mieszkańców gminy. Więc jak gdyby taka konkluzja. No dobrze, już i tak mówiłam dużo, dziękuję bardzo.
Przepraszam, jeśli można, jeżeli jesteśmy.